Trotu nasypałeś do tego tego?
Kto to ma tyle cukierków? Ziombal?
Ziombal.
Ja.
Oła!
Marian będzie...
Teraz cię boli.
Na YouTube'a sobie to umieszczę.
Ja nie wiem, co się dzieje.
Nie piłem dzisiaj, nie? Dobra, pij.
Ryszard!
No Ryszard, miałeś mówić, że jeżeli nie pijemy, to nie piliśmy.
Ale że co, nie pijemy dzisiaj?
A macie to piwo?
Ryszard pękł. Nie wytrzymał presji.
A ty nie?
Ja nie piłem. On nie pił też.
No to jak? To nie...
No nie piliśmy, ale Ryszard wczoraj nie wytrzymał presji i powiedział ci, że piliśmy, chociaż nie piliśmy.
Taką presję wywierasz.
Przelałem. Ja się przyzwyczaiłem i trzeba coś więcej, mi trzeba 2 minuty nagadywać, że presja, a
Tak.
Mario?
nie
No.
Ty to będziesz później z kim oglądał?
Z YouTube'em.
Na YouTube ją umieszczę.
Nie.
Ale po co ty to robisz?
Dobra.
Ej, to może skameruj, co ci tak buzia?
Wieczorem.
Końka, dobrze, że Reni nie ma, wiesz?
Te żarty chłopskie. Te chłopskie żarty.
Co?
Ej, ja sobie Mariana kręcę, jak on kręci filmik.
Dobrze, że Reni nie ma. A przyjedzie dzisiaj?
To będzie fajne.
Nie, dzisiaj nie.
Ona codziennie już będzie u ciebie przychodzić?
Nie, w piątek będzie
Będziecie razem lekcje odrabiać?
w piątek i w niedzielę.
Ale powiedz, że czwartek jest chłopski.
Będziecie razem lekcje odrabiać?
Czemu się śmiejesz z niej, że do
W czwartek pijemy?
Jutro jest chłopski.
liceum przychodzi?
Nie, z ciebie się śmieję, <laughs> że odrabiacie razem lekcje.
Czemu ze mnie? Jutro nie, jutro nie.
Jutro są imieniny chłopa. Nie, to nie.
A w piątek?
To ja się z niej nie śmieję, wiesz?
Też coś zrobimy.
Wiesz?
To bardzo dobrze.
Nie śmieję się z niej.
Bo ona mi się ostatnio pytała,
Film pod tytułem
ale twoi ale nie, czekaj, ale te świry z kosmosu nie wiedzą, <laughs> że mam tyle lat, ile mam.
Łykanie Mariana.
Ja mówię, no chyba wiedzą. O jak to? Powiedziałaś im? No chyba tak.
Byłem pijany, Agata mnie przesłuchiwała.